Siemka, z tej strony Piotrek z kanału The Crazy Pyro Team i dzisiaj przeprowadzimy sobie test oraz recenzję takich oto rakietek każdemu bardzo dobrze znanych, czyli są to Whistling Moon Travelersy. Od bardzo długiego czasu już są one na rynku właśnie polskim dostępne. Jest ich dosyć sporo różnych ich wersji, na przykład od Jorge, ja akurat mam wersję od Tropica, ale zasadniczo nie różnią się one za bardzo niczym. Może oprócz tego, że jakieś szczególiki. Tutaj zacznijmy sobie, zobaczymy na karteczce. No to na początku rzuca się wielki napis Made in China. No, czyli wyprodukowany w Chinach, to co chyba nie jest dla nikogo zdziwieniem. Jakieś chińskie napisy, jakiś tam certyfikat Consumer Fireworks UN 033614G, czyli to jest certyfikat. Kodu produktu tu nie mamy, oprócz tego, że no.0445, ale to chyba właśnie jest kod produktu tych rakietek. Tutaj widzicie Whistling Moon Travelers with Report, czyli ze strzałem. I jakieś malutkie, drobne napisy, których bym się nawet chyba sam nie dał rady rozczytać. Albo nie, no coś tam się da przeczytać. No, czyli taką typową instrukcję tu mamy. Jest to klasa druga, certyfikatu CE nie posiadają. Zobaczmy sobie, jak wszystkie właśnie wyglądają. Jest ich 12 sztuk w paczce. Troszkę się z nich tutaj gipsu jakiegoś wysypało czy coś, no ale to się zdarza. Ich cena to jest około złotóweczki za paczkę, takich 12 sztuk. Ja akurat kupiłem w cenie 10 zł za 12 paczek. Taki wielki karton zbiorczy, więc jeszcze poza tymi mam 12 innych paczek, bo rakietki są naprawdę fajne do zabawy, a najprawdopodobniej jeżeli żadna firma im CE nie wyrobi, to znikną po lipcu, w lipcu znaczy się. Także tu macie, tak wygląda pojedyncza rakietka, w środku do połowy gdzieś do tego miejsca jest puste. Można wyciągnąć śmiało sobie, znaczy nie całą rakietkę chcę wyciągnąć, ale jeżeli się ląd wyciąga, to się nic nie dzieje, w sumie to tak to wygląda. No i się z powrotem można włożyć, a rakietka i tak będzie działała, więc jak wam ląd wypadnie, to się nie martwcie, tylko wystarczy go z powrotem włożyć. Często się zdarza jeszcze w tych rakietkach na przykład, że może weźmy tutaj, o, tutaj widzicie właśnie też ląd jest wyleciany, także jakość nie jest zbyt wysoka, no ale jak za takie grosze, bo inaczej się nie da powiedzieć, no bo to są bardzo tanie rakietki, nie ma co się spodziewać jakichś cudów. No nic, zobaczmy, jak to wszystko wyjdzie w praktyce. Zapraszam do testu. Więc na początku sprawdzimy sobie, czy rakietki wybuchają w wodzie. Bierzemy sobie jedną i wrzucam ją do wody. Mam nadzieję, że się dobrze nagrywa.
Dobra. Przepłynęła troszkę, ale niestety wybuchnąć nie wybuchła. Niestety. Ale to może po prostu dlatego, że faktycznie w wodzie była. No i teraz sobie po prostu odpalimy z ziemi najnormalniej na świecie tą rakietkę następną. Dam ją w ten sposób, żeby się spokojnie mogła wzbić w powietrze i niech leci. Nie mam pojęcia, gdzie wybuchła, no ale dlatego też przygotowałem sobie na wszelki wypadek drugą rakietę. I odsunę się może nieco dalej, albo puszczę ją pod kątem, żeby być pewien, że efekt się nagra. Tylko jakby to tu zrobić, to ja nie wiem. Ale myślę, że tak będzie całkiem spoko. Okej. Jak widzieliście, rakietka poleciała i całkiem głośno wybuchła. I pisk też nie był najcichszy. Nurtuje mnie to, czy te rakietki wybuchają w wodzie w końcu, czy nie wybuchają, więc wrzucimy sobie jeszcze jedną sztukę. Myślę, że od tego nie zubożeję. O Jezus! Ale powiem wam, że nawet głośny ten huk był, jak tak bliżej się stało. Jeszcze pisk, więc rakietki raczej nadają się do wody, aczkolwiek mogą zdarzać się nie wypały. Zrobimy sobie jeszcze jeden eksperyment z tą rakietką i przejdziemy do podsumowania, czyli po prostu wybijemy ją czubeczkiem do ziemi. Za ewentualne szumy przepraszam. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Może lepiej w taką grudkę ziemi o tu wbić. Jestem ciekawy efektu. Także rakietki oprócz dosyć głośnego pisku mają nie zgorszą moc. Jak widzieliście, kubkę takiej ziemi bez problemu rozwaliły. Także teraz mamy króciutkie podsumowanie tych rakietek Whistling Moon Travellers od firmy Tropic. Jak dla mnie jest to naprawdę produkt godny uwagi. Za cenę zaledwie złotóweczki mamy naprawdę Przyzwoite rakietki w ilości 12 sztuk. Oczywiście nie mają jakichś super niesamowitych efektów oprócz tego pisku i strzału, no ale jednak całkowicie fajnie się nimi bawi. Można też ciekawe rzeczy z nimi powykminiać, na przykład przymocować do takiej rakietki jakąś petardę typu piccolo i będziemy mieli dwa strzały. No wiecie, każdy, to już zależy od waszego pomysłu. Spokojnie rakietkom daję ocenę takie 8 z plusikiem na 10, bo mimo że nie mają jakiejś super wysokiej jakości, to jednak ich niska cena to rekompensuje. To by było na tyle w tym teściku. Ja się z wami żegnam, z tej strony był Piotrek, do następnego.
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for forever.